Kościół katolicki to nie chrześcijanie. Kościół katolicki to w ogóle nie jest związany z Jezusem Chrystusem. Ba, Kościół katolicki to tam w ogóle nikt nie wie, o co chodzi ze Słowem Bożym, w ogóle tam nikt Słowa Bożego to nie czyta wśród katolików. Takie i inne rzeczy mówi wiele osób związanych z Kościołem protestanckim. Więc zróbmy szybki eksperyment. Nie bawimy się w wielką teologię. Wujku Google, kto założył Kościół luterański? O, o. Wujku Google, a kto założył Kościół baptystów? No proszę. A wujku Google, kto założył Kościół zielonoświątkowy? No niemożliwe. Dobrze, dobrze, dobrze. To teraz tak. Wujku Google, a kto założył Kościół katolicki? No moi drodzy, proszę, odpowiedź jest? Jest. Jeśli podoba wam się takie szybkie tłumaczenie tego, co związane z Kościołem katolickim, to zapraszam do obserwowania mojego profilu, udostępniania tych filmików, lajkowania, a ja życzę wam dobrej niedzieli, dwudziestej pierwszej niedzieli zwykłej. Do zobaczenia!